Zapewne jakiś czas temu słyszeliście, że rząd przygotowuje się do wprowadzenia zmian w prawie, jeśli chodzi o między innymi elektryczne hulajnogi. No i to się właśnie stało ze względu na to, że od dwudziestego maja wejdą w życie nowe przepisy, czyli tak naprawdę za dwa tygodnie. Dlatego w tym filmie w krótki i zwięzły sposób będę chciał wam przedstawić po prostu te najważniejsze regulacje, które będą teraz wchodziły w życie, no i powiedzieć tak naprawdę, do czego warto się stosować. Przede wszystkim wprowadzono definicję dla hulajnóg elektrycznych i została ona teraz określona jako pojazd napędzany elektrycznie, dwuosiowy z kierownicą bez siedzenia i pedałów, konstrukcyjnie przeznaczony do poruszania się wyłącznie przez kierującego znajdującego się na tym pojeździe, co też wyklucza przewóz dodatkowych osób, zwierząt, tudzież jakichś większych przedmiotów. E-hulajnogi będą mogły poruszać się po drogach dla rowerów lub pasach ruchu dla rowerów, a na drogach tych, tak samo jak na drogach dla pieszych, należy ustępować pierwszeństwa pieszemu. Z kolei w przypadku braku takiej infrastruktury e-hulajnoga może poruszać się po jezdni, na której dozwolony jest ruch z prędkością nie większą niż trzydzieści kilometrów na godzinę. Natomiast z chodnika lub drogi dla pieszych e-hulajnogi będą mogły korzystać w drodze wyjątku, gdy chodnik znajduje się wzdłuż jezdni, po której pojazdy mogą się poruszać z większą prędkością niż te trzydzieści kilometrów na godzinę i nie ma tam po prostu drogi lub pasa ruchu dla rowerów. No i warto tutaj dodać, że obecnie już jest zabronione jeżdżenie hulajnogą w stanie nietrzeźwości, ciągnięcia za nią innego pojazdu czy przewożenie na niej innych osób, zwierząt, tudzież ładunków, tak jak wspominałem na początku. No ale inna kluczowa sprawa jest taka, że jeśli będziemy jeździć po chodniku, to musimy dostosowywać prędkość do pieszych, którzy się na niej znajdują. W związku z tym od teraz powinny się skończyć, można powiedzieć, te naprawdę niebezpieczne sytuacje w centrach miast, gdzie niektóre osoby, które jeździły po prostu na takiej hulajnodze, tworzyły sobie slalom gigant pomiędzy pieszymi i po prostu bardzo szybko je wymijali i faktycznie to stwarzało zagrożenie. Niestety wprowadzono też dość kontrowersyjny przepis, a mianowicie maksymalna dopuszczalna prędkość dla hulajnóg ma wynosić dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale co więcej, do poruszania się takimi pojazdami będą tylko uprawnione osoby posiadające kartę rowerową lub prawo jazdy kategorii A M, A jeden, B jeden lub T. Natomiast nowe przepisy też zabraniają dzieciom do lat dziesięciu korzystania w ogóle z takich e-hulajnóg czy innych podobnych urządzeń na drodze. Dzieci jedynie będą mogły korzystać z tych wymienionych pojazdów wyłącznie w strefie zamieszkania i pod opieką osoby dorosłej. Także jak widzicie, trochę tych zmian jest, ale najważniejsze chyba są takie, że nie powinniśmy przekraczać teraz dwudziestu kilometrów na godzinę, a z drugiej strony, jeśli nie będziemy mogli jechać tą hulajnogą po drodze, bo będzie ona po prostu miała prędkość powyżej trzydziestu kilometrów na godzinę, to wtedy będziemy musieli zjechać na chodnik, a tam z kolei będziemy musieli po prostu dostosowywać tą prędkość do pieszych, którzy idą na tym chodniku. Także w momencie, w którym będziecie chcieli się stosować po prostu do tego prawa, no to trzeba uważać między innymi na te punkty. Także trochę czekaliśmy na te prawo, no ale jak już zostało ono wprowadzone, to mam wrażenie, że nie jest ono idealne, no ale obecnie taki jest i trzeba to po prostu zaakceptować. Tyle ode mnie, do zobaczenia, cześć!